Nie zajmuj się bezsensownymi działaniami. Tak napisał japoński samuraj Miyamoto Musashi już 300 lat temu na samym początku swego słynnego podręcznika do walki. I to jest jedna z zasad, której stosowanie od kilkudziesięciu lat w moim wypadku umożliwia mi naprawdę bardzo dobre życie i to życie bez nadmiaru stresu, przepracowywania się i tak dalej. Jeśli ty tak chcesz, to posłuchaj teraz, co będzie dalej. Zobacz, ile razy w życiu słyszałeś, że trzeba się nie poddawać, walczyć do końca, wytrwać mimo przeszkód. Od dziecka wbijano ci do głowy, że największym grzechem jest się poddać. Tylko, co by było, jeśli okaże się, że to niepoddawanie się staje się największym błędem? Co jeśli właśnie ta wytrwałość, ten upór, to trzymanie się czegoś na siłę, to jest właśnie droga donikąd? My, ludzie wychowani w Polsce, mamy bardzo silną tendencję właśnie do takiej ślepej walki o różne rzeczy, które dla walczącego okazują się być bez sensu, a walczy on dalej tylko dlatego, bo ktoś mu tak powiedział. No, ten ktoś to mogą być rodzice, szkoła, znajomi, media, czy w końcu całe społeczeństwo. Jeśli chcesz przejrzeć na oczy, to za chwilę porozmawiamy sobie o różnych dziedzinach życia, na początek może o czterech, abyś mógł sprawdzić, czy aby przypadkiem i ty nie walczysz już o coś, co nie ma dla ciebie sensu. Bo warto sobie uświadomić, że czasem największym błędem nie jest porażka, tylko że walczysz o coś, co właśnie przestało mieć sens. No ile razy w życiu słyszałeś, że trzeba się nie poddawać, walczyć do końca, wytrwać mimo przeszkód? Od dziecka wbijano ci do głowy, że znakiem słabego charakteru jest się poddać i przestać i że to świadczy o twojej słabości albo o niedojrzałości. Tylko co jeśli to poddawanie się staje się największym błędem? Co jeśli właśnie ta wytrwałość, ten upór, to trzymanie się czegoś na siłę, to jest droga donikąd? Dlatego przyjrzyj się tym czterem dziedzinom twego życia, o których zaraz porozmawiamy i odpowiedz sobie szczerze na pytania, które usłyszysz. Pamiętaj, odpowiadasz dla samego siebie, więc pozwól sobie na szczerość, bo to naprawdę jest w twoim interesie. Zacznijmy od zarabiania pieniędzy, bo większość z nas, pewnie tak jak ja, musi w jakiś sposób zarabiać na życie. No, wyobraź sobie, że od lat pracujesz w miejscu, które tak naprawdę cię niszczy. No, może to być korporacja, w której nie ma szacunku, sensu ani przyszłości. Może to być też własny biznes, który już dawno przestał porządnie działać i przynosi same problemy. No ale brniesz przecież dalej, no bo już tyle zainwestowałem. I co by inni powiedzieli, prawda?
Tak właśnie działa pułapka tak zwanych kosztów poniesionych. Nie chcesz się wycofać, bo boisz się spisać dotychczasowe wysiłki i wydatki na straty. No, ale pytanie brzmi, czy dalsza walka coś zmieni, czy przyniesie w miarę trwały, pozytywny rezultat, który ma dla ciebie znaczenie? Czy może walczysz już tylko po to, żeby udowodnić sobie i innym, że nie przegrałeś, że jesteś gościu, że walczysz? Czasem wygrana to właśnie rezygnacja z kontynuowania tego, co robisz. To umiejętność powiedzenia sobie, to nie dla mnie. Spisuję dotychczasowe koszty na straty jako opłatę za naukę i idę dalej. Może tak być? Dlatego teraz zatrzymaj się i zastanów. Czy twoja praca lub twój sposób zarabiania, jeżeli robisz to na własny rachunek, naprawdę prowadzi cię tam, gdzie chcesz dojść? Czy raczej tylko utrzymuje cię na powierzchni, ale nie daje ani satysfakcji, ani poczucia bezpieczeństwa? Pamiętaj, czasem największy sukces to jest zmiana kursu. Przestań płynąć w kierunku, który kiedyś być może miał sens, ale dzisiaj już cię tylko męczy. Ja jestem tego dobrym przykładem. Mając 36 lat, miałem w Austrii firmę produkującą software, ale po 7 latach zadałem sobie w którymś momencie właśnie takie pytania. I w rezultacie dokonałem kompletnej zmiany mego życia i w rezultacie z kolei tej zmiany ponad 30 lat później jestem nie tylko w dobrej albo nawet bardzo dobrej sytuacji materialnej, ale też przede wszystkim jestem szczęśliwym człowiekiem. I to tak właśnie już od wielu lat. Może twoja sytuacja jest podobna? Dziś przeczytałem na przykład na Facebooku reklamę pewnego wydarzenia dla ludzi biznesu. I jednym z 3 punktów mających zachęcić ludzi do udziału było zdanie 3 do 4 dni odskoczni od życia codziennego. Też prowadzisz życie, które wymaga odskoczni? A może można znaleźć taki sposób, który nie będzie wymagał odskoczni? Z własnego doświadczenia mówię ci, że można i mam na to przykłady też innych osób. Jeszcze jako wsparcie w podejmowaniu decyzji zacytuję ci stare powiedzenie wytrawnych kupców z Bliskiego Wschodu. Brzmi ono: jeżeli towar zalega ci długo na magazynie i się nie sprzedaje, to zapomnij, za ile go kupiłeś. Wszystko jasne? Po kwestii zarabiania pieniędzy drugą, najczęściej bezsensowną dziedziną walki są relacje damsko-męskie. Związek w realnym życiu wymaga czasem wysiłku, to jest jasne. Na pewno wymaga też otwartej komunikacji, to jest prawda. Ale ludzie często mylą wysiłek z desperacją. Trzymają się relacji, która już dawno przestała być źródłem wsparcia, rozwoju czy bliskości. Bronią czegoś, co istnieje już tylko z wygody, przyzwyczajenia albo z czystego strachu przed samotnością. Na moim kanale znajdziesz sporo takich historii, bardzo pouczających historii dla widzów, ale bardzo bolesnych dla ich autorek i autorów. Nie dołączaj do grona właśnie takich ofiar. Dlatego przyjrzyj się swojej bliskiej relacji i zadaj sobie pytanie, Czy żyjąc z tą osobą możesz się rozwijać? Czy jesteś w związku z tą osobą sobą? Czy jesteś w tym związku bardziej żywy i pełen energii, czy bardziej przygaszony? Czy czujesz się kochany, czy w najlepszym wypadku tylko potrzebny? Odpowiedz sobie szczerze na te pytania. Nikt nie musi tego wiedzieć, jakie są odpowiedzi, ale odpowiedz sobie szczerze samemu sobie. Bo jeśli w twoim związku nie możesz być sobą, jeśli twoje potrzeby są ciągle pomijane, a twoje granice przekraczane, spójrz prawdzie w oczy. To nie jest miłość, tylko być może twój strach przed samotnością albo typowe uzależnienie emocjonalne, dlaczego w nim jeszcze jesteś. I pamiętaj, walczysz nie o związek, ale tak naprawdę o zachowanie twojego złudzenia. Walczysz o jakieś wyobrażenie, które już dawno, dawno nie ma nic wspólnego z rzeczywistością. Jako prawie 70-letni facet, który nie tylko sam sporo przeżył, ale też jeszcze więcej widział, mówię ci to otwarcie. Szanse na to, aby taka relacja stała się czymś dobrym dla ciebie, są praktycznie równe zeru. I moim osobistym zdaniem wszelkie próby jednostronnego naprawiania jej, jakiejś terapii par i tym podobne, będą podobne do próby sklejenia jajka, które rozbiło się o podłogę. Zaakceptuj lepiej, że popełniłeś poważny błąd, to zdarza się wielu ludziom, mi też zdarzało się wielokrotnie. Lepiej zakończ właśnie ten błąd w cywilizowany sposób i zacznij na nowo. Większość z nas, jak już wspominałem, mnie w to wliczając, popełniała właśnie takie błędy, ale dopóki potrafisz wyciągnąć z nich wnioski i następnym razem zrobić to lepiej, to masz szansę na znalezienie naprawdę dobrze pasującego partnera. Zobacz moją relację z Karoliną, aby wiedzieć, co jest możliwe, nawet mimo wielu różnic między partnerami. A jak to zrobić, opisaliśmy w naszej praktycznej książce Sukces w relacjach damsko-męskich, którą naprawdę warto przeczytać. Ale przejdźmy teraz do następnej, kolejnej sprawy. Podobnie jak bezsensowne tkwienie w kiepskiej relacji damsko-męskiej, jest często utrzymywanie innych znajomości, często utrzymywane kosztem twojego czasu i wysiłku. Znasz takie uczucie, kiedy wychodzisz ze spotkania z tak zwanymi znajomymi i czujesz się po nim gorzej niż przed nim? Jakby ktoś wyssał ci sporo energii, jakbyś wracał nie z towarzyskiej rozmowy, tylko z emocjonalnej bitwy, w której znowu być może udawałeś kogoś, kim tak naprawdę nie jesteś? To niestety zdarza się dość często. Spotkania, które miały być dla ciebie chwilą relaksu, a nawet inspiracji, zamieniają się w typowo polski festiwal narzekania, przechwałek, plotek i subtelnych docinków, za którymi kryje się coś więcej niż tylko w cudzysłowie żarty. I niestety, mimo tego wszystkiego, często i tak tam idziesz i na takim spotkaniu zostajesz. Mimo że być może gdzieś tam w środku twoja intuicja krzyczy, że to ci nie służy. Robisz to, bo myślisz na przykład, no znamy się od lat, albo nie wypada odmówić, albo też co oni sobie pomyślą.
To zresztą dotyczy nie tylko znajomych, ale też niestety często członków twojej rodziny, z której pochodzisz. To jest bolesny temat, ale temu warto się przyjrzeć. Dlatego zatrzymaj się na moment i zadaj sobie jedno kluczowe pytanie. Czy wspólna przeszłość z tymi ludźmi daje komukolwiek prawo do twojej przyszłości? Tak, tak. Czy wspólna przeszłość z tymi ludźmi naprawdę daje komuś prawo do twojej przyszłości? Bo widzisz, to, że kiedyś mieliście nawet wspólne zabawy, śmiech, a może nawet przeszliście wspólnie trudne chwile, to wszystko jest ważne, ale przestaje być ważne, jeżeli teraz każda interakcja z tymi ludźmi ci szkodzi i marnuje twój czas, zamiast cię wzmacniać. Jeśli musisz się umniejszać, żeby zmieścić się w ich towarzystwie, albo też musisz zaniżać twoje ambicje, swoje wartości, swój głos tylko po to, żeby nie odstawać, takie relacje to nie są relacje, o które warto zabiegać. To jest twoje mentalne więzienie zbudowane na przyzwyczajeniu i złudnej lojalności. <laughs> I wiesz, co jest najbardziej zastanawiające w tym wszystkim? Powiedzmy sobie szczerze, że często największym oporem przed odcięciem się od takich toksycznych kontaktów jest, uwaga, strach przed byciem samemu. No, tak jakby samotność, przejściowa samotność była gorsza od codziennego podcinania ci skrzydeł i marnowania twojego bezcennego czasu, bezcennego czasu twojego życia. Jakby towarzystwo, które to robi, no było lepsze niż cisza, w której możesz usłyszeć samego siebie i zrobić ze sobą coś więcej. Ja wiem, wielu ludzi ma z tym problem, zwłaszcza jeżeli grało się w tę grę bardzo długo. No ale pamiętaj, nie jesteś zobowiązany do bycia aktorem w cudzym przedstawieniu tylko dlatego, że grałeś w nim przez lata. Możesz śmiało zejść z tej sceny. Możesz napisać własny scenariusz z nowymi bohaterami, z nowymi wartościami, z nowymi aktorami i z tobą jako głównym twórcą i wykonawcą. No to teraz oczywiście nie jest zachęta, abyś był arogancki albo przejawiał pogardę dla dotychczasowych znajomych, ale tu chodzi o szacunek, o szacunek dla samego siebie, do twojej własnej energii, do twojego własnego czasu, do tego, kim się stajesz. Bo jeśli naprawdę chcesz zbudować coś dobrego w twoim życiu, zakładam, że tak, nowy związek, nowe pasje, nową wersję siebie, to na pewno nie zrobisz tego z plecakiem pełnym przeszłości, która ściąga cię w dół. Też z plecakiem w postaci ściągających cię w dół znajomych. No, zdaję sobie sprawę, że teraz co powiem będzie bardzo niepopularny wśród wielu ludzi, ale opisuję szczerze rzeczywistość bez upiększania jej, no bo jestem ci to winien, jeżeli ty inwestujesz czas twego życia w poznanie moich myśli i doświadczeń. Dlatego przynajmniej zastanów się, czy ci ludzie, których znasz, są w twoim życiu, bo tego naprawdę chcesz, czy są tylko z przyzwyczajenia?
Czy te relacje są warte twojego czasu, twojej energii, twojego życia? Bo przecież masz tylko jedno życie i choć może zabrzmi to banalnie, to jest to w sumie ogromny prezent i właśnie dlatego trzeba je przeżyć mądrze. A mądrość czasem oznacza, metaforycznie mówiąc, odwagę wyjścia z pokoju, w którym już nie ma powietrza i panuje smród i stęchlizna. I jeśli boisz się, że uwalniając się od takich ciągnących cię w dół znajomości, zostaniesz sam, to mam pociechę dla ciebie, jesteś w bardzo licznym towarzystwie. Ja sam też tak miałem, podobnie jak bardzo wielu innych ludzi. Jak sobie z tą obawą skutecznie poradzić, napisałem już ładną chwilę temu w moim cichym bestsellerze Sukces w relacjach międzyludzkich. To jest książka, która zdaniem wielu powinna być lekturą obowiązkową w szkołach podstawowych. Znasz ją? Jak nie, to ją poznaj, przyda ci się. Wracając do głównego tematu naszego filmu, jeżeli jesteś jeszcze ze mną, to mam dla ciebie kolejną ważną i uwaga, nieco kontrowersyjną pigułę. Wymaga ona dość delikatnego zrozumienia, o co chodzi, dlatego posłuchaj teraz proszę uważnie. Jeśli teraz się dziwisz, że nauka może być bezsensownym działaniem, no to właśnie dlatego prosiłem cię o specjalną uwagę, bo tu są różne niuanse. Zastanów się przez chwilę. Ile razy słyszałeś, że warto się rozwijać, że trzeba się uczyć, zdobywać nowe umiejętności, inwestować w siebie? To wszystko brzmi szlachetnie i słusznie, prawda? No i cóż, faktycznie rozwój wiedzy, umiejętności może być czymś pięknym. Sam to ciągle praktykuję od bardzo, bardzo wielu lat. Ale realnie patrząc, taki rozwój ma sens tylko wtedy, kiedy prowadzi do realnej zmiany w życiu. Kiedy nie jest to tylko kolekcjonowanie certyfikatów, dyplomów, które potem lądują w szufladzie albo na ścianie, co się często zdarza. Albo faktów, którymi można się pochwalić w rozmowie. Tak robi wielu ludzi. No bo widzisz, można latami uczestniczyć w szkoleniach, robić kursy, zdobywać wiedzę, dyplomy i certyfikaty i nie ruszyć z życia, z własnym życiem ani o milimetr. Nadal żyć życiem kogoś, kto nie czuje się spełniony. Nadal nie podejmować żadnych decyzji, ani tym bardziej żadnych działań. Nadal się nie odważyć. Miałem kiedyś taką znajomą, która miała całą biblioteczkę książek o tym, jak zostać milionerem, mieć sukces w życiu. Miała skupę zaliczonych, motywujących kursów i szkoleń. Znajomą, która odrzucała moje bardzo konkretne rady, bo jakiś guru powiedział jej inaczej. I chełpiła się cały czas taką wiedzą, zamiast coś robić. Niestety jej faktyczne życie było ciągłą spiralą w dół z bardzo niedobrym zakończeniem. Dlatego trzeba zadać sobie jeszcze jedno dość trudne pytanie. To pytanie brzmi, Czy ja naprawdę się rozwijam i robię coś dla jakości mego życia? Czy zdobywając w cudzysłowie wiedzę, tylko ukrywam się przed rzeczywistym życiem? Przyznam się szczerze, że jako młody człowiek ja sam przez wiele lat właśnie tak ukrywałem się przed prawdziwym życiem. No, ale to jest długa historia, którą może kiedyś opowiem. W każdym razie to ukrywanie się nie wyszło mi na dobre, ale na szczęście byłem w którymś momencie zmuszony porzucić takie podejście. Prawda jest też taka, że wiele osób nie uczy się z pasji, z potrzeby, uczy się z lęku. Z lęku przed konfrontacją z rzeczywistością, z lęku przed działaniem, przed porażką, przed tym, że kiedyś może w końcu spróbują i może się okazać, że wcale nie są tak dobrzy, jak się spodziewali i za jakich się uważali. No i taki cykl trwa w nieskończoność. Kolejny kurs, kolejne notatki, kolejna książka na półce. Ale żadnego ruchu, żadnej decyzji, żadnego działania. To mi osobiście kojarzy się z osobą, która kupuje coraz lepsze kamery, mikrofony i oświetlenia, mówiąc, że zostanie youtuberem, ale nigdy nie nagrywa. Zamiast tego zalicza jeszcze jeden tutorial, jeszcze jeden webinar, jeszcze jeden kurs. A może nawet ma na ścianie dyplom z takiego kursu. Wszystko to w nadziei, że wystartuje z tym nagrywaniem jutro. No tyle, że to jutro może nie nadejść i przy takim podejściu przeważnie nie nadchodzi. Dlatego uświadom sobie ważną rzecz. Nie ma nic złego w uczeniu się. Ja sam, mając prawie 70 lat, uczę się ponadprzeciętnie wiele. Ale jeśli to uczenie nie zmienia twego życia, tylko zastępuje je, to może pora przestać się uczyć i wreszcie zacząć żyć. To mówi ci facet, który, jak już powiedziałem, ciągle uczy się nowych rzeczy, ale uczy się tak, że większość czasu pozostaje mu na życie i praktyczne stosowanie tego, czego się nauczył. Naprawdę warto mieć takie podejście. Uważaj, nie zaczniesz naprawdę żyć kolekcjonując dyplomy i certyfikaty. Zaczniesz dopiero wtedy żyć, kiedy wyjdziesz na świat z tym, co już masz i zaczniesz to w praktyce stosować. Gdy odważysz się powiedzieć, nie wiem wszystkiego, ale wiem już wystarczająco dużo i teraz działam. I właśnie trzeba działać, bo właśnie takie działanie, nawet niedoskonałe i z błędami, buduje twój prawdziwy rozwój. To twoje wybory, błędy, próby działania, a nie tytuły przed nazwiskiem i dyplomy na ścianie sprawiają, że rozwijasz się i stajesz się pełnym człowiekiem, pełnym w pełnym tego słowa znaczeniu. Dlatego jeśli czujesz, że utknąłeś w wiecznym przygotowaniu się do startu, to może dzisiaj jest dobry dzień, żeby skończyć te przygotowania i nacisnąć przycisk start.
W tym temacie nie mam jeszcze dla Ciebie żadnego podręcznika, który bym napisał, ale jeśli chcesz, abym nagrał dodatkowe materiały na ten temat, jak to zrobić, to bardzo proszę, napisz w komentarzu. Mam w głowie jeszcze wiele takich zakresów życia, które warto sprawdzić, ale ten film zrobiłby się bardzo długi. Jeśli chcesz, abym kontynuował w następnym filmie, albo masz pytanie dotyczące tego, co powiedziałem, to proszę napisz w komentarzach. Wszystkie komentarze osobiście czytam i staram się na nie odpowiedzieć. Jeśli chcesz próbować nowych rzeczy, to obejrzyj jeszcze ten film o bezpiecznym eksperymentowaniu, zasubskrybuj mój kanał i najlepiej zapisz się na mój newsletter, bo tam będę wysyłał dalsze wartościowe informacje, których często nie ma w filmach. Powodzenia w Twoich przemyśleniach i do zobaczenia w życiu pełnym prawdziwego życia.